Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie krótko zaprezentuję Wam drogę moją z Czarnogóry do Polski przez Chorwację samochodem, w tym wypadku Opel Astra G. Tutaj widzimy, tak będę w urywkach pokazywał różnego rodzaju trasy. Pierwsze, co nas powinno zainteresować, wyjazd z Czarnogóry i wjazd w sumie do Czarnogóry odbywa się granicą przy morzu i ta granica często jest troszeczkę zapchana. Trzeba stanąć tam w korkach, czasami piętnaście minut, czasami nawet i godzinę. Za granicą chwilę pojedziemy, będziemy mieli za niedługo wjazdu do Dubrownika, czyli do naprawdę pięknego miasta, wydaje mi się, że przez każdego przynajmniej raz zwiedzonego. Następnie, tu akurat nie nagrał mi się kawałeczek nagrania, ale też nie był specjalnie długi przejazd przez Bośnię, czyli wjazd do Bośni i wyjazd. Akurat ta granica tutaj odbywała się na podstawie po prostu spojrzenia na rejestrację, widzieli, że z Polski, popatrzyli nami, nawet dokumentów nie chcieli, tak więc bardzo szybko poszło. Następnie tutaj kawałek przez Chorwację jedziemy sobie do takiego miasta Karlovac, na, pół, na północy, przepraszam, Czarnogóry, gdzie nocleg sobie załatwiliśmy, jako że mamy tam sporo dzieci, a nas w samochodach było siedem samochodów, dość, dosyć dużo, więc postanowiliśmy, że taki przystanek w jedną i w drugą stronę sobie zorganizujemy. I tak też było jadąc do Czarnogóry i tak samo teraz z powrotem. Przejazd przez chorwackie autostrady to czysta przyjemność, naprawdę piękne drogi, wspaniale się jedzie. E, oczywiście na bramkach trzeba zapłacić, e, czasami chwilę odstać w dojeździe do bramek, ale nie jest to długi czas, w związku z tym przejazd przez Chorwację powinien być dla Was przyjemnością. Tak więc szczególnie jeżeli jedziecie do Czarnogóry, to dosyć długi kawałek przez Czarnogórę pojedziecie, przepraszam, przez Chorwację pojedziecie i tutaj spędzicie chwilę na autostradach. Tak wyglądają bramki na autostradach w Chorwacji. Jest ich, jak dobrze pamiętam, trzy odcinki płatne, więc sześć razy przez takie przejedziecie i na wjeździe zawsze tylko klikacie po lewej stronie guziczek, wyciągacie kartonik na wyjeździe, płacicie gotówką albo kartą, jak tam sobie chcecie. Następnie, no i jadąc tutaj sobie przez bramki, jak warto płacić? Powiem Wam szczerze, ja najchętniej płacę zawsze kartą, czyli wkładam kartę, wyciągam kartę, sprawa załatwiona. Jeżeli zaś ktoś się zastanawia, czy wymieniać pieniądze na ichniejsze, czyli te pieniądze, które mają, na przykład w Chorwacji to są kuny, czy też euro, powiem Wam szczerze, szkoda się tak za bardzo tym głowić. Na liczniku tym po lewej stronie na czerwono, tam jak widzicie, przed autem, przed szlabanem, będziecie mieli kwotę w kunach oraz euro, tak więc jak Wam wygodnie, nie zwracajcie uwagi, nie przeliczajcie, nie, nie traćcie na to jakoś specjalnie czasu, bo to są naprawdę groszowe sprawy.
Ok, tu szybko przez Słowenię bezpłatnymi drogami przez Ptuj na Murec pojechałem, czyli bezpłatnie. Nie nagrałem tego kawałka, to był dosyć szybki, zapomniałem włączyć wideorejestratora, ale uwierzcie mi, że to jest ekspresowa droga i tutaj nie trzeba się jakoś specjalnie głowić. Oczywiście, jeżeli ktoś ma winietę na Słowenię, to przejeżdża sobie Słowenię ekspresem autostradą. A jak ktoś nie chce lokalnymi, to oszczędza sto pięćdziesiąt jeden złotych. Tam, jak widzieliście przed chwileczką, przejeżdżaliśmy sobie przez Austrię, teraz jeszcze z Austrii wjeżdżamy do Czech. Z Austrii nagrań specjalnie nie mam, bo nie wolno nagrywać, więc wideorejestrator wyłączyłem, wyłączyłem w tym momencie. C B też w Austrii nie można mieć w samochodzie. Na podłączonego powinno być schowane tak głęboko, że go mamy. Antena też powinna być zdjęta. Z tego to przynajmniej wiem. Tutaj wjazd do Polski przez, jak, przepraszam, do Czech z Austrii bezdokumentowo, ekspreskiem. Po prostu sobie jedziemy, jedziemy, jedziemy. Czy na coś zwrócić szczególną uwagę? Myślę, że tak. Tutaj raz bo raz, raz na raz zdarzy się jakaś kontrola, że gdzieś tu w tych drzewach, gdzieś tam stoi jakaś kontrola. To jest bardzo rzadkie, ale w tamtym roku akurat miałem okazję zaobserwować, jak tutaj gdzieś policja stała, jak wracaliśmy z Włoch. Tak więc warto jechać przepisowo za granicą. Wszędzie oczywiście warto jeździć przepisowo, ale szczególnie za granicą. Tutaj w Czechach mamy pewien problem, to znaczy mamy dosyć dużo naprawiają teraz tutaj dróg i po lewej stronie, jak widzicie, takie podwójne ograniczniki dróg. Naprawdę sporo po prawej stronie leży tej stali, układają, układają te ograniczniki jak klocki Lego. I przez to prawy pas jest tutaj wyłączony z ruchu i takie właśnie spowolnienia do sześćdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów są dość częste i przejazd przez Czechy jest no, wydłużony. I to nieprzyjemnie, można tak powiedzieć. Gdzieniegdzie stajemy w korku, gdzie nawet możemy stanąć około godziny się czołgając, można tak powiedzieć, bardzo wolno przez te właśnie zwężenia dróg. Tak więc to może Was troszeczkę wkurzyć. A tak, przejazd jest komfortowy, przyjemny. No i jedziemy dalej. Co my tu mamy dalej? Jeżeli już oczywiście tych zwężeń w Czechach nie ma, no to mamy dosyć przyjemne autostrady, którymi możemy sobie tam sto dziesięć, sto trzydzieści sobie jeździć. W całej Unii Europejskiej, z tego co zauważyłem, w większości krajów sto trzydzieści na godzinę to jest maksimum. Nie polecam przekraczać. Często się zdarzy, że troszeczkę może przekroczymy prędkość, może nie. Zobaczymy też ludzi, którzy jadą naprawdę bardzo szybko, ale proponuję jechać na wakacje w miarę spokojnie, nie zarzynać samochodu i jechać sobie te Prędkości, które są na znakach, to jest dla bezpieczeństwa waszego, a z drugiej strony samochód w tym, w tym wypadku, w takich podróżach sto dziesięć sto trzydzieści na godzinę, to ma czyste wakacje, tak bym to nazwał. Wakacje, czyli on sobie jedzie idealnie, jedzie sobie z idealną prędkością, wszystko jest smarowane jak trzeba, paliwo jest używane w miarę ekonomicznie, oczywiście najekonomiczniej to będzie około dziewięćdziesiąt sto na godzinę, sto dziesięć, sto trzydzieści to na pewno nie jest najekonomiczniej, ale jest to dosyć przyjemna, że tak powiem, prędkość i te minimalne nadwyżki ekonomiczności nie są problemem. Tutaj już mamy granicę czesko-polską i oczywiście informacja i znaki się zmieniają ze stu trzydziestu już na sto czterdzieści. U nas w Polsce możemy jeździć troszeczkę szybciej. Bardzo przyjemnie wita nas autostrada, która jest naprawdę bardzo dobrej jakości. No i oczywiście tutaj jedziemy sobie prosto do, do domu, gdzie tam ktokolwiek z Was mieszka. Ja tam sobie jadę do Bytomia, więc tak zobaczcie sobie, jak wyglądają autostrady, jak no można troszeczkę przygrzać, że tak powiem, silnikiem. Oczywiście, nie, bo licząc się z tym, że może nas tutaj jakiś kont, jakaś kontrola złapać prędkości, że przekroczyliśmy prędkość, ale nie wiem dlaczego tak mam, ale jakoś jak wjeżdżam do Polski, już jestem w Polsce, to jakoś tak troszeczkę szybciej jadę przez jakiś kawałek, tak do, nawet do stu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, jak tutaj widzicie, bez najmniejszego problemu i mógłbym szybciej, ale wystarczające jest to. Nie wiem dlaczego, tak jakoś po wakacjach, jak już wjadę w Polskę, to jakoś tak chce mi się nacisnąć. No. E, oczywiście bezpiecznie lewym pasem z zachowaniem odstępu, a po chwili zjeżdżam już do tych swoich stu czterdziestu e, i jest w porządku. Nie wiem, może chodzi o to, żeby tak sprawdzić silnik, czy wszystko jest w porządku, ale może, może po prostu przeginam. A może, nie wiem dlaczego, może też tak macie. Dobra, z mojej strony to tyle. Jeszcze do końca zobaczcie sobie, jak to wygląda, jak nagrywa w sumie rejestrator. Możecie sobie zobaczyć, jak nagrywa rejestrator Mio MiVue sześćset dziewięćdziesiąt osiem Dual, jakie mam zamontowane w chwili obecnej z dwoma kamerami. Tylnej kamerki tutaj jakoś specjalnie nie wrzucałem do nagrania. Wydaje mi się, że nie jest jakoś specjalnie ona do niczego konieczna. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, szerokiej drogi. Mam nadzieję, że skrótowo Wam opowiedziałem, jak to tutaj wygląda w trasie z Czarnogóry do Polski. Oczywiście odwrotnie z Polski do Czarnogóry jest no niemal to samo. Winiety polecam kupować na stronie w w w kropka winiety kropka com kropka p l, jeżeli chodzi o autostrady Czechy, Austria, ewentualnie Słowenia, jeżeli ktoś chce. No i oczywiście warto mieć przy sobie gotówkę na bramki w Chorwacji. W Polsce tutaj akurat bramek nie ma z mojej miejscowości, gdzie jadę. No i chyba to tyle, chyba to tyle. Szerokiej drogi, napompujcie sobie porządnie kółka, oczywiście kamizelki dla wszystkich e, wszystkich pasażerów i kierowcy, odblaskowe, napompowane koła, paliwo i sprawdzić wszystkie płyny przed wyjazdem. Warto podjechać na stację diagnostyczną, sprawdzić wszystko, czy w samochodzie, samochodem jest ok, wszystkie gumy, luzy i tym podobne. Dobra, ja już zjeżdżam do Bytomia. Trzymajcie się, czas do roboty. Cześć Wam!